Dobry wieczór, szanowny wielki książę marszałek Fryderyk i szanowny książę koronny generał Rudolf dokonali otwarcia nowych centralnych magazynów w mieście stołecznym Kajzerogradzie. Szanowny książę koronny generał Rudolf na jednej ze swoich wielu inspekcji zauważył, że miasto stołeczne Kajzerograd ma za małe magazyny centralne jak na potrzeby ponad milionowego miasta. Dlatego osobiście jako wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików zaprojektował lepsze i najlepsze magazyny w Wielkim Księstwie Królików, które wyglądają następująco. Są one trzy razy większe niż poprzednie. Są one także stukrotnie bardziej użyteczne czy ładniejsze, ale podobnie są wykorzystane do niej dobre i tanie materiały. Wnętrze magazynów także zostało wykonane prawidłowo i doskonale. W samym magazynie i jej strukturze niepotrzebne były dodatkowe kolumny, które odbierałyby bardzo wiele miejsca pod względem możliwości włożenia tam przeróżnych przedmiotów. Przy okazji należy zauważyć, że magazyny centralne w Kajzerogradzie, tak jak każde inne magazyny w Wielkim Księstwie Królików, są przepełnione, a w szczególności z żywnością czy innymi produktami. Wielkie Księstwo Królików jest państwem szczególnie, szczególnego dostatku. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk i Szanowny Książę Koronny Generał Rudolf w dniu dzisiejszym dokonali oficjalnego otwarcia zaprojektowanego przez generała Rudolfa centralnych magazynów. W trakcie obejścia po nowych budynkach magazynów zarządca magazynami i przedstawiciel samorządu miejskiego miasta stołecznego Kajzerogradu zapisywali każde uwagi, które spostrzegł szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk i szanowny Książę Koronny Generał Rudolf, którzy są geniuszami w kwestii magazynierstwa. Upadek partii ekoterrorystów nastąpił przez szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka i ta jego wielka i bohaterska decyzja sprawiła, że Wielkie Księstwo Królików jest teraz o wiele bardziej bezpieczniejsze. Dobry wieczór, szanowny wielki książę marszałek Fryderyk, widząc zagrożenie ekoterrorystów, a także je doświadczając po blokadzie drogi autostradowej między Kwidemburgiem a Fryszyńcem, postanowił działać na dobro Wielkiego Księstwa Królików, tak jak to robi zawsze, dlatego zdelegalizował i nakazał aresztować wszystkich członków partii ekoterrorystów, dzięki czemu Wielkie Księstwo Królików jest teraz państwem o wiele bezpieczniejszym, ponieważ obecnie znikły szanse na atak terrorystyczny w centrach miast, czy blokady autostrad, a także inne akcje przeciwko idei Fryderyka, która panując w Wielkim Księstwie Królików doprowadza do dostatku i szczęścia obywateli. W mieście stołecznym Kajzerogradzie powstają kolejne inwestycje kapitalistyczne.
W Kajzerogrodzie powstaje wiele inwestycji rządowych, także wiele inwestycji wielkich inwestorów, które budują całe parcele i ulice budynków. Powstają jednakże także pojedyncze budowle przez mniejszych inwestorów, które są tam budowane. Jest to między innymi w dzielnicy murowanej, gdzie powstają najbardziej luksusowe budynki w Kajzerogradzie i nie tylko, także w innych miastach Wielkiego Księstwa Królików. W Kajzerogradzie jest to w szczególności ze względu na to, że nowe budynki, tak jak na przykład ten, który będzie domem konferencyjnym, powstaje przy luksusowej alei wytyczonej przez wielkiego urbanistę, architekta Wielkiego Księstwa Królików, bohaterskiego generała Rudolfa. Wielkanoc to prawdziwe królicze święta. Dobry wieczór. Wielkanoc to święto wszystkich królików, które w tym okresie przynoszą całemu światu prezenty. Jest to dowodem na to, że szanowny wielki książę marszałek Fryderyk, że w Wielkim Księstwie Królików jest nawet zbytni dostatek. Wielkie Księstwo Królików jest państwem tak bardzo bogatym, że Wielkie Księstwo Królików jest stać na rozdawanie prezentów całemu światu, bo w Wielkim Księstwie Królików absolutnie niczego nie brakuje, a wszyscy obywatele są szczęśliwi, ponieważ królicza Wielkanoc niesie radość. Tylko dlatego, że jest królicza, ale także dlatego, że niesie prezenty prosto od bohaterskich królików, pod rządami najbardziej bohaterskiego królika, najdroższego marszałka Fryderyka. Ze względu na zbliżające się święta wielkanocne już trwają do niego przygotowania, między innymi na polach, na wsiach w Wielkim Księstwie Królików. Nieodłącznym elementem króliczej diety w święta wielkanocne jest melisa. Dlatego już trwają jej zbiory, w szczególności w tym roku, kiedy melisy wyrośniętej jest już bardzo dużo. A to ze względu na to, że w tym roku święta wielkanocne wypadają bardzo późno. Wielka Niedziela będzie dopiero dwudziestego kwietnia. Natomiast już teraz na wielu polach w całym Wielkim Księstwie Królików króliki zbierają intensywnie melisę do swoich koszy, aby następnie ją osuszyć albo przerobić ją na zupę melisową, która będzie spożywana w najbliższe święta. Informacje zagraniczne. Dobry wieczór. Rząd państwa babilońskiego poinformował, że Wielka Niedziela w tym roku wypada w dniu dzisiejszym, a więc w piątek jedenastego kwietnia. Później poinformowano, że jest to błąd, jednakże wiele agencji prasowych poinformowało o tym zdarzeniu, że w państwie babilońskim Niedziela Palmowa, podkreślmy słowo niedziela, jest świętowana w piątek, podkreślmy słowo piątek, jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Królicze światowe informacje zakończone.
Dobry wieczór, zapraszam na program Wywiad F F R-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest magazynier. Dobry wieczór panu. Jak pan uważa, jak szanowny książę koronny generał Rudolf zaprojektował magazyny centralne w Kajzerogradzie? Projekt jest bardzo ambitny, jest on bardzo duży. Są to trzy razy większe magazyny niż były one wcześniej. Często projekty ambitne nie wychodzą, ale tak nie było w tym przypadku. Projekt wyszedł idealnie, magazyny wyglądają tak dobrze i tak świetnie, że powinny być wzorem, archetypem dla wszystkich innych budynków magazynowych w Wielkim Księstwie Królików. Ich wykonanie z dobrych i tanich materiałów, a także sama ogólnodostępność magazynów ze strony miasta, czy możliwość ich łatwego zmieniania układu ich wnętrz jest bardzo dobra. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.